Wyjątkowo wakacyjnie wita Was Deimos zero.
I Tropheus, witam.
Prezentujemy dzisiaj grę Yayby i e, Idry, który tutaj występuje pod bardzo dziwnym nickiem. E, przypomnij może, na jakiej mapie gramy, bo nie zwróciłem uwagi.
Jest to Destination jeden jeden albo jeden dwa, nie pamiętam już numerka.
A, no tak, no tak. No, przyznam, że w tych różnicach między poszczególnymi wersjami map e, tak nie do końca się orientuję, ponieważ e, no, przesunięcie o parę pikseli, e, nie wiem, mineral patchy czy czołków e, zupełnie umyka, umyka mojej uwadze. Niemniej jednak,
No mojej też, prawda.
niemniej jednak mamy przed sobą, mam nadzieję, ciekawe Protoss versus Terran i no, miejmy, miejmy nadzieję, że występujący tutaj Idra, który jak wiemy już od jakiegoś czasu siedzi w Korei i intensywnie tam trenuje, co zresztą widać po jego do, po, poczynaniach, pokaże tutaj klasę.
No poczynaniach to nie bardzo, prawda.
No i przecież ironizuję, trzeba jakoś... Nie no, umówmy się, to jest co najmniej dziwne, żeby spędzić bądź co bądź dość sporo czasu, a, a mimo wszystko no nie wykorzystać tego potencjału, który daje Korea.
No tak, to już jest ponad rok. Ja się zastanawiam, czemu Idra jeszcze nie jedzie wszystkich graczy spoza Korei razem wziętych.
No może daje sobie po prostu więcej czasu, może nie wiem, jakieś problemy osobiste, kłopoty z aklimatyzacją w nowym środowisku, może...
No Draco też miał problemy, a potem jak wrócił z Korei, to nikt go nie mógł pokonać. A był dużo krócej od Idry.
Cóż, najwyraźniej Idra wyznaje zasadę, że nawet jeśli na początku nie będzie nikogo jechał, to może później mu się uda, albo... A nawet jak się nie uda, to zawsze będzie mógł się pochwalić, że był w Korei. Także...
Obieży świat.
No swoją drogą ciekawe, że taki na przykład Tajwan albo, nie wiem, Sri Lanka nie organizują własnych profesjonalnych lig. Wtedy dopiero można byłoby mówić o egzotycznym graniu i podejrzewam, że wycieczki w takie miejsca, albo na przykład o Hawaje. Bardzo, bardzo dobre miejsce na stworzenie profesjonalnej ligi. Ja na przykład byłbym osobiście bardzo za, gdyby tam ktoś coś postanowił zorganizować.
No, przystępny język, bo angielski i w ogóle
No i ładna okolica, dobry klimat.
hawajska koszula i jedziemy. Nasz pan.
Gracze świetnie wyglądaliby w tych takich łańcuszkach z kwiatów, które mają jakieś swoje nazwy, których w tej chwili nie pamiętam. No niestety mamy jednak kolebkę profesjonalnego grania w Korei i cóż, możemy za to podziwiać dziewczęta, które nieodmiennie chowają się przed obiektywami kamer.
Tak, to już chyba taki koreański zwyczaj.
Tymczasem widzimy, że Yayba zagrał jednogate'owego T H i rusza swoim pierwszym, uwaga, Zealotem pod wall Idry. No niestety Zealot tutaj będzie miał niejaki problem. Choć w tej chwili wygląda na to, że po prostu Yayba nie zrobi nic.
A za to będzie wiedział, kiedy Idra wyjdzie z bazy.
No to też fakt, to też fakt.
To też jest plus.
Widzimy, Yayba też rozstawił dosyć szeroko pylony, więc ewentualny drop również przy odrobinie uwagi mógłby zostać wykryty. No natomiast, natomiast Idra, co on tutaj robi? Postawił Factory z Machine Shopem, no i robi Command Center, czyli no to, to by wyglądało na Siege Expand. Tak mi się...
No, to na tej mapie Expand to jest dobre wyjście przez te dwa wąskie mosty, przez które może przejść maksymalnie jeden gun. A no zaloty na początku nie są zbyt yy, częstym posunięciem.
No teraz dosyć sprytnie Idra ustawił się tym Marinem. Może sobie bezkarnie strzelać do, do Zealota, no dobra, powiedzmy, że już nie. No i Yayba w tej chwili dosyć sprytnie, sprytnie zajmuje uwagę Idry.
Ale zaraz będzie miał range do gunów i wtedy będzie już zupełnie inaczej to wyglądało. Chociaż ten tank odstraszył te guny.
No na razie odstraszył, ponieważ no, guny bez zasięgu, powiedzmy sobie otwarcie, specjalnie skuteczne nie są w tej sytuacji. Dobrze by było jednak, żeby Yayba spróbował jeszcze troszkę nacisnąć Idra, zanim ten, ten siege się skończy, bo później będzie już trochę przestojów. Chyba że no, Protoss postanowi zagrać trochę samobójczo i te biedne, biedne guny wprowadzać tam gdzieś do bazy. Niemniej jednak, no nie, w tej, w tej chwili powinniśmy obserwować już nieco spokojniejszą grę. Tymczasem u Support Bay u Yayby będą rivery, będzie dropik nawet, powiedziałbym, sądząc po wiszącym tutaj shuttlu.
No na pewno. W końcu od tego jest Robotics, Support. Już nawet River zakolejkowany.
No. Przezornie Idra stawia wieżyczkę. Jedną na razie tylko. O, jest i druga, więc powiedzmy będzie...
I trzecia.
A, faktycznie.
No to już daje mu niejakie możliwości obronne. Choć wciąż Yayba, jeśli by się postarał, mógłby sobie tutaj elegancko wlecieć i spróbować coś zdziałać. No chyba że skaraby zgłupiałyby, jak to mają w swoim niezwykłym zwyczaju.
A tutaj Idra mądrze wysłał Engineering Bay na ten exp na trzeciej, co sprawi, że zauważy shuttle.
Rzeczywiście, rzeczywiście. No, nieodkryty fragment mapy jest bardzo, bardzo wąski. Choć no, no nie, przedarcie się tutaj tą, tą częścią wymagałoby naprawdę dużych, dużych umiejętności, przede wszystkim e, wiedzy na temat...
Przede wszystkim dużo szczęścia, bo to
Tak, tak. Bo wątpię, żeby Yayba nawet tak wizualnie potrafił co do piksela określić e, pole widzenia Engineering Bay i wieżyczki. O, leci shuttle. Leci shuttle, River, dwóch zilotów. Wprost na wieżyczkę, więc powiedzmy to już jest lekki fail. No i River musi niestety zadowolić się ostrzelaniem właśnie, właśnie wieżyczki. Czołgi już w pogotowiu. Tak więc cudów nie ma się chyba co po tym dropie spodziewać. Fajny, fajny strzał skarabem, choć czołgi niestety uciekają. I no, mam wrażenie, że, że Yayba może nie mieć specjalnie możliwości. Uuu, jeden jednak ustrzelony. Robi się milutko.